Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
U ono vrijeme reče Isus Nikodemu,
Jezus powiedział do Nikodema: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne.
kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podignut Sin čovječji, da svaki koji vjeruje u njega ima život vječni.
Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Uistinu, Bog je tako ljubio svijet, da je dao svoga Sina jednorođenca, da ni njega koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni.
Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony.
Da Bog nije poslao Sina na svijet da sudi svijet, nego da se svijet spasi u njemu. Tko vjeruje u njega, ne osuđuje se.
Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego.
Tko ne vjeruje, već je osuđen što nije vjerovao u ime jednorođenoga Sina Božjega. A ovo je taj sud.
A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki.
Svjetlost došla na svijet, a ljudi su više ljubili tmu nego svjetlost, jer djela im bijahu zla. Uistinu, tko god čini zlo, mrzi svjetlost i ne dolazi k svjetlosti, da se ne razotkriju djela njegova.
Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione.
A tko čini istinu, dolazi svjetlosti, nek bude bjelodano da su djela njegova u Bogu učinjena.
Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu.
Riječ Gospod.
Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry,
ovim čitanjima
Zginie, lecz ma życie wieczne.
Bog nije poslao sina na svijet da sudi svijetu, nego da se svijet spasi.
Bóg nie wysłał swojego Syna na świat, aby świat sądzić, ale aby świat, aby świat potępić, ale po to, by świat został przez niego zbawiony.
To je Božja volja. Bog želi spasiti čovjeka. Cijena tomu je žrtvuje sebe, daje sebe za nas, da nas spasi, da nam pomogne, da imamo život vječni, da živimo s njim vječno.
A cena to złożenie siebie w ofierze za nas, aby nas zbawić, aby nam pomóc, abyśmy mieli życie wieczne, abyśmy z Nim żyli wiecznie.
To je njegova volja.
I to jest Jego wolą.
Slikovito rečeno, ja sam upotrijebio ovu sliku koju je osoba postavila ovo pitanje.
Obrazowo mówiąc, wykorzystałem ten obraz, gdy ta osoba zadała mi to pytanie.
Jedna majka stoji pored rijeke.
Pewna matka stoi przy rzece.
Dijete je upalo u rijeku.
Dziecko wpadło do rzeki.
Što će majka učiniti?
Co uczyni matka?
Pa skočit će, ako treba, ako je potrebno, skočit će u rijeku.
Skoczy. Jeżeli będzie trzeba, to skoczy do rzeki.
Žrtvovati sebe, platiti tu cijenu, riskirat će svoj život samo da spasi dijete.
Złoży siebie w ofierze, zapłaci tą cenę. Ofiaruje swoje życie, aby tylko uratować swoje dziecko.
Evo, tako Bog daje sebe da spasi nas.
Tak Bóg daje siebie, aby nas zbawić.
Žrtvuje sebe da imamo mi život vječni.
Składa siebie w ofierze, abyśmy mieli życie wieczne.
To je ljubav, braćo i sestre.
Bracia i siostry, to jest miłość.
Takva je Božja ljubav.
Taka jest miłość Boża.
Bog ima puno razloga da čovjeku ne pomogne.
Bóg ma wiele powodów, aby nie pomóc człowiekowi.
Puno razloga da okrene se čovjeka, da, da ga prepusti samoga sebi.
Wiele powodów, aby obrócić się od człowieka, aby zostawić go samego.
Međutim, argumenti Božje ljubavi su puno jači od svih drugih argumenata koji se
Ale argumenty tej Bożej miłości są dużo bardziej mocne od wszystkich innych argumentów.
Bog ljubi čovjeka, to je
Bóg miłuje człowieka i to jest ten argument, aby mu pomóc.
argument da mu pomogne. Bog vidi u čovjeku svoje stvorenje
Bóg widzi w człowieku swoje stworzenie i znajduje argumenty, aby go zbawić.
i nalazi argumente da ga spasi. Sjetimo se, kad Isus dolazi Zakeju,
Przypomnijmy sobie, gdy Jezus przychodzi do Zacheusza, ludzie mówią, poszedł do człowieka grzesznego.
ljudi kažu čovjeku se grešniku svratio. Oni nalaze argument zašto se Isus nije smio svratiti Zakeju, jer je Zakej grešnik.
Oni znajdują argument, dlaczego Jezus nie powinien iść do Zacheusza. On był grzesznikiem.
A što Isus? Isus nalazi jedan argument zašto se svratio k njemu.
A co Jezus czyni? Jezus znajduje jeden powód.
Jer je bio, kaže Isus, Abrahamov sin.
Jezus mówi, bo on jest synem Abrahama.
Zato se k njemu svratio.
Dlatego Poszedł do niego.
Ljudi nalaze
Ludzie znajdują jeden argument, aby osądzić Zacheusza, bo był grzesznikiem.
Da osude Zaheja jer je griješnik, a Isus nalazi jedan argument
A Jezus znajduje ten jeden argument, aby mu pomóc, dlatego że jest grzesznikiem i to jest argument.
zato što je griješnik. Zato što je griješnik, to je argument. Griješnik, da trebamo pomoći.
Oni potrzebują naszej pomocy, dlatego wchodzi do jego domu, aby go uratować, aby mu pomóc.
Zato ide kod, zato ulazi u njegovu kuću, da ga spasi, da mu pomogne. Ili ona žena, kad su je htjeli kamenovati, ljudi nalaze jedan argument da osude da tu ženu, da je ubiju.
Lub ta kobieta, gdy chciano ją ukamienować, ludzie znajdują jeden argument, aby osądzić tą kobietę, aby ją zabić.
To je zato što je pogriješila.
To dlatego, że zbłądziła.
A Isus nalazi argument da spasi.
A Jezus znajduje argument, aby ją zbawić, uratować.
Jer nije samo ona pogriješila, nego i svi oni koji su podigli kamen.
Nie tylko ona zgrzeszyła, zgrzeszyli ci, którzy podnieśli kamienie, ale Bóg nie chce śmierci człowieka, chce mu pomóc, chce go zbawić.
Pogriješili griješnici, ali Bog ne osuđuje čovjeka. Bog ne želi smrt čovjeka, želi pomoći, želi ga spasiti. Braćo i sestre, uzrok
Bracia i siostry,
je u srcu.
powód znajduje się w sercu.
Zašto mi nekad ne želimo
Dlaczego czasami nie chcemy kogoś pozdrowić?
pozdraviti nekoga? Zašto ne želimo, zašto ne želimo pričati s nekim?
Dlaczego nie chcemy z kimś rozmawiać?
Zašto ne želimo, zašto pričamo negativno o nekome?
Dlaczego mówimy o kimś negatywnie?
Uzrok je u uskoći srca.
I powód to ograniczenie serca.
I onda mi nalazimo argumente, nalazimo argumente zašto mi to ne činimo, zašto mi ne pričamo s nekim, zašto ne pozdravljamo nekoga.
Znajdujemy argumenty, dlaczego to czynimy, dlaczego z kimś nie rozmawiamy, dlaczego kogoś nie pozdrawiamy.
Jer je srce usko, jer je srce tvrdo, jer u srcu nema ljubavi.
Ponieważ serce jest zatwardziałe, ciasne, w nim nie ma miłości.
Da ima ljubavi u srcu, mi bismo pronašli argument, razlog da pozdravimo.
Gdyby miłość była w sercu, odnaleźli, odnalazłoby się do argument, by pozdrowić.
Da ima ljubavi u srcu, onda bismo mi mogli pričati s nekim. Ljubav u srcu, onda bismo mi mogli oprostiti.
Znalazłby się argument, aby można z kimś rozmawiać, abyśmy mogli przebaczyć.
Mi bismo našli mali razlog, ali dovoljan da oprostimo.
Znaleźlibyśmy ten mały powód, ale to wystarczy, aby przebaczyć.
Kad nema ljubavi, onda braća i sestre, kao što Gospa kaže, ako nemate ljubavi, ništa vam nije moguće.
Ale gdy nie ma miłości, tak jak Matka Boża mówi, jeżeli nie macie miłości, to dla was wszystko jest niemożliwe.
Kaže, ako imate ljubavi, sve vam je moguće.
A jeżeli macie miłość, to wszystko dla was jest możliwe.
Isus kaže, snijedan koji u njega vjeruje da ne propadne, nego da ima život vječni.
Jezus mówi, że ten, kto w Niego wierzy, nie zginie, lecz ma życie wieczne.
Vjera. Bog, braćo i sestre, nikoga ne šalje u pakao. Bog nikoga ne baca u pakao, jer to nije njegova volja.
Bóg nie wrzuca nikogo do piekła. To nie jest Jego wola.
Njegova volja je spasiti čovjeka, pomoći čovjeku.
Jego wolą, Jego wolą jest zbawić człowieka, pomóc mu.
Ali isto tako, Bog nikoga ne prisiljava da ide u vječni život, da ima vječni život.
Ale jednocześnie Bóg nikogo nie zmusza, aby szedł do życia wiecznego, by miał to życie wieczne.
Da, nikoga ne prisiljava, nego da je dao slobodu. Dao nam je slobodu da se u slobodi možemo odlučiti za njega.
On dał nam wolność, abyśmy w wolności mogli na Niego się zdecydować.
To je učinio zato što nas ljubi.
To uczynił dlatego, że nas miłuje.
Ljubav je takva. Ljubav daje slobodu.
Taka jest miłość.
Da se možemo odlučiti protiv njega.
Miłość daje wolność.
To je taj rizik.
To jest to ryzyko,
Ali takva je ljubav. Vjera je, braćo i sestre,
Wiara, bracia i siostry, wiara jest wyborem.
Vjera je izbor. Vjera nam daje slobodu da možemo se odlučiti za Boga, da ga možemo izabrati, da se možemo na njega osloniti.
Wiara daje nam wolność. Możemy się zdecydować na Boga, możemy Go wybrać, możemy się na Nim oprzeć.
Vjera je, braćo i sestre, snaga, vjera je moć.
Bracia i siostry, wiara to siła, moc, że w tym momencie, w którym się znajduję, moment trudny, abym nie upadał na duchu, wiara daje nam siłę.
Da u ovom trenutku u kojem se nalazimo, ako je trenutak težak, da ne klonemo duhu, vjera nam daje tu snagu da možemo vidjeti svjetlo, da možemo zlučiti zoru kad je teško, kad je mučno, kad je nevolja.
Możemy zobaczyć światło, możemy ujrzeć poranek, gdy jest ciężko, ale gdy wierzę, to mogę inaczej myśleć.
Ako vjerujemo, mi imamo slobodu, mogu gledati drukčije, mogu razmišljati drukčije, ne moram klonuti duhu.
Nie muszę upadać na duchu.
Ali vjeri je, braćo i sestre, potrebna hrana.
Ale bracia i siostry, potrzebny jest pokarm, a pokarmem dla wiary jest modlitwa i wielu tu zbłądzi.
Potrebna je hrana. A hrana vjeri je molitva. Mnogi vjeru treba hraniti. Isus kaže Šimune, Šimune, molio sam za tebe da tvoja vjera jače.
Modliłem się, aby Twoja wiara była mocna.
Molio sam. I mi, braćo i sestre, trebamo moliti za vjeru.
Bracia i siostry, my również mamy modlić się o wiarę.
Gospodine, ojačaj moju vjeru. Ojačaj moje povjerenje.
Panie, wzmocnij moją wiarę. Potrzebujecie, zanim go jeszcze poprosicie, mówi Jezus.
Vjera, a, molitva je transformiranje srca.
A modlitwa jest transformacją serca.
Vjera, molitva je vrijeme kada mi se otvaramo milosti Bogu da srce naše promijeni, da srce naše preobrazi.
Modlitwa to czas, w którym otwieramy się dla Boga miłosiernego, aby On zmienił nasze serca, przemienił je.
Mi molimo kako da bismo ljubili.
Modlimy się, abyśmy miłowali.
Mi učimo moliti kako bismo učili ljubiti.
Uczymy się modlić, abyśmy uczyli się miłować.
Mi ne možemo učiniti Boga milosrdnim.
Nie możemy uczynić Boga miłosiernym, On jest miłosierny, a modlimy się, abyśmy stali się miłosiernymi, abyśmy mogli miłować tak jak On.
Bog je milosrdan, ali mi molimo da mi postanemo milosrdni, da mi možemo ljubiti kao On. Ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Evo, braćo i sestre, smisao molitve.
Miłujcie siebie nawzajem tak, jak ja was umiłowałem.
Zašto moliti?
Sens modlitwy, dlaczego się modlić?
Da mi sami postanemo slični Isusu.
Abyśmy stali się podobni do Jezusa, abyśmy stali się tacy jak On.
Da mi postanemo kao On. A kakav je Isus? Ko je Isus? Pokazuje se u Euharistiji.
Kim jest Jezus?
To je škola Božjeg milosrđa.
To jest pokazane w Eucharystii, Szkoła Bożego Miłosierdzia.
Euharistija, gdje Isus daje sebe za nas.
Eucharystia. Jezus oddaje siebie za nas.
Daje sebe da bi nama bilo dobro, da bismo se mi nahranili.
Oddaje siebie, aby nam było dobrze, abyśmy zostali nakarmieni.
On postaje hrana za nas, kruh euharistijski, zato što nas ljubi.
On staje się dla nas pokarmem, chlebem eucharystycznym, dlatego, że nas miłuje.
To je, braćo i sestre, Božja ljubav, to je Božje milosrđe, to je Božja volja.
Bracia i siostry, to jest ta Boża miłość, Boże miłosierdzie i wola Boża.
Mi budimo otvoreni Gospodinu, njegovoj ljubavi u ovoj Euharistiji koje se On daje sebe, daje sebe za nas.
Bądźmy otwarci dla Pana na Jego miłość podczas tej Eucharystii, gdy On oddaje siebie za nas. Amen.